Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Mateusz Mściwujewski, a razem ze mną
Artur Przybysz, siemaneczko.
Młoda Krew razem ze mną na kanale MGN. Witamy Was w okresie poświątecznym. Znajdujemy się na konferencji Clout przed galą numer 3. Jak dzisiaj myślisz, będą się działy jakieś dymy na konferencji?
No słuchaj, mamy galę Santa Clout, więc liczę na to, że ci, którzy dostali słabe prezenty pod choinkę, dzisiaj dostaną prezenty lepsze, będą dymy, będą emocje i wszystko to, co we Freak Fightach jest najlepsze. Także ja liczę na to, że tak samo jak MGN ma najlepsze suple, tak samo najlepsza konferencja za chwilę przed nami.
A wy oglądajcie naszą relację, no i co? Zapraszamy.
Niesamowita atrakcja dla wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej konferencji, bo wigilijny pieróg prosto ze Śląska zjawił się na konferencji. Arkadiusz Pan Pawłowski.
Ale mówisz o sobie czy o mnie?
O tobie.
<laughs> Siemka, cześć, dzień dobry. Ogólnie pochodzę z Trójmiasta, ale spoko.
No ale mieszkasz na Śląsku.
No teraz tak, teraz tak. Co tam, jak tam?
Powiedz ty mi, czego my się możemy dzisiaj spodziewać na tej konferencji?
Ja myślę, że wszystkiego, kurczę, każdy panel jest inny. Ja bardzo, bardzo zastanawia mnie Marianna Schreiber i to, co ona ostatnimi czasy robi, bo jest to osobliwe w stosunku do tego, co było robione wcześniej, więc czekam troszkę na to, co powie Marianna. Drugi panel bardzo, bardzo, bardzo sportowy, przesportowy wręcz, no siatkarze, piłkarze.
Najnudniejszy.
Jeden rabin powie tak, a drugi powie nie. No i trzeci pewnie najbardziej dymogenny i z drugiej strony najbardziej będzie trzeba patrzeć, jakby trzymać się za łeb i wiadomo, w kaskach. Przydałoby się, żeby wszyscy byli w kaskach.
Denis Labryga spotka się z Natanem Marconiem face to face i teraz robimy zakłady. Być może Fortuna też da taką opcję. Czy Denis wsadzi w dupę kulę Natanowi?
Mam szczerą nadzieję, że będzie to po 22, żeby dzieci nie musiały tego oglądać.
Ale guma na końcu będzie, także wiesz, miękko by weszło.
<laughs> Stary, <laughs> możemy zmienić temat.
Nie zmieniamy, lecimy dalej, dzięki.
Dobra.
Ludwiczek, zobacz, Świstak wychodzi właśnie z dwiema dziewczynami z filmów porno. Co ty na to?
Ukradł mi kobiety z Wigilii. <laughs> No, byłem na ten, dawałem im pierogi <laughs> i lepiliśmy.
Mówisz? A one same jak pierożki, co?
<laughs> One mi ulepiły, no.
Ulepił cię.
Tak.
Kiedy widzimy cię? Kiedy na Cloucie widzimy? Bo wszyscy czekają na Ludwiczka, a Ludwiczka nie ma.
Czekam również na ofertę. Mam nadzieję, że jak najszybciej, bo no już jestem gotowy.
Nie, no ja na razie widzę, że ty miałeś robić wagę, a waga poszła z powrotem i pamiętasz nasz wywiad.
<laughs>
Mówiliśmy, że każdy ptaszek musi mieć swój daszek, ale nie wiatę, a u ciebie lustrzyca gwarantowana.
Powiem ci tak, pierwszy raz wróciłem na święta i rodzice i tak byli w szoku, że tak mało jadłem. <laughs> Więc i tak był progres. Ale tak, nie wiem, bałem się wchodzić po Wigilii. <laughs> Przed Wigilią było 87, więc 4 kilo mniej niż na walce, także jest git.
O co tu chodzi?
No tak, no to pamiętaj jedną rzecz. Kto nie ma brzucha, ten kiepsko wiadomo co. Dzięki.
Kiepsko walczy.
Kiepsko walczy. <laughs> Santa Clout ze mną Grzesiek, Szuli, Szulakowski. Siemaneczko, Grzesiu.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Grzesiu, kolejny twój udział w gali freakowej, sportowiec. Jak ty się odnajdujesz w tym świecie?
Zajebiście, wiesz, jestem już od dawna we frikach, nie może nie w kontekście zawodnika, ale w kontekście trenera. No zajebiście, Wszystko się zgadza, rywal się zgadza, siano się zgadza, kurwa, widownia się zgadza, kibice się zgadzają, no kurwa, no co tu więcej chcieć? Tylko wygrany już piątek, kurwa.
A powiedz mi, twój przeciwnik, rekordzista, jakby nie było, osoba z potężnym bagażem doświadczenia w amatorskim boksie.
Tak. W amatorskim boksie może tak, dawno temu, w dużych rękawicach. No, dzisiaj, jutro, w sobotę, piątek, kurde. <laughs> Piątek, będą małe rękawiczki. No wysoki, trzeba być skoncentrowanym od A do Z, no i po prostu wjeżdżać, zrobi robotę. Jestem, kurwa, dobrze przygotowany, czuję się zajebiście psychicznie, o wiele lepiej to wygląda jak w walce z Jackiewiczem. Nie mnie to oceniać, trener mi to mówi, widzi mój progres, więc cały czas już cały czas w tym boksie siedzę, tego MMA nie robię już, kurde, prawie pół roku, no w pół roku 3 walki, kurde, no dobrze, no, jest wyzwanie, jest siano, jest rywal zajebisty, kurwa, idziemy się napierdalać.
A robi wrażenie to, że twój najbliższy przeciwnik to jest pogromca potężnego, wielkiego, już legendarnego pięściarza we freak fightach Don Kasjo?
Nie, no nie robi to na mnie żadnego wrażenia.
Czyli Kasjo słaby.
Nie mogę powiedzieć, że słaby, ale no nie robi to wrażenia na mnie żadnego. Ale i tak by Kasjo też dostał ode mnie w pierdol.
Dzięki, Grzesiu.
Dzięki wielkie.
Z nami Wojciech Sobierajski, witam bardzo serdecznie.
Siemano.
Dla ciebie to chyba ta przygoda we frikach dopiero się rozpoczyna, co?
Chciałbym bardzo. Pewien etap już się skończył, czyli to były takie walki z, można powiedzieć, freakowymi rywalami, chociaż i Hasan, i Pająk to i tak jest taka topka.
Bardzo dobrzy rywale, tylko no myślę, że nie dla ciebie.
No taka topka freakowych, prawda?
Mhm.
A teraz już nawet to się skończyło i z tego co wiem, będę mierzył się tylko z zawodowcami. Z tego co widzę, bo miałem oferty tylko i wyłącznie od zawodników z KSW, UFC albo zawodowych bokserów wagi ciężkiej, więc kurde, powiem wam, że ciężki wybór miałem, no i w końcu wybrałem Szuliego.
Mhm. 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 To był taki twój właśnie plan, żeby stoczyć sobie takie jeden, dwa pojedynki, pokazać ludziom, na co cię stać. Ty wiedziałeś, że potrafisz dużo i teraz czas iść dalej, tak?
Ogólnie ja bym chciał cały czas walczyć z freakami, wiadomo, no to łatwa walka za takie same pieniądze, no ale nie...
Za takie same? A nie więcej za zawodowców?
No kurde, pewnie jeszcze większa kasa, tylko że już nikt się na to nie nabierze, ja nic nie potrafię.
No tak. Możesz zdradzić jakieś nazwisko z UFC, które proponował ci Clout?
Nie wiem, czy mogę. Myślę, że to są takie zakulisowe sprawy. Być może ten rywal jeszcze z kimś zawalczy, być może ze mną na kolejnej gali, więc na razie chyba nie mogę takich rzeczy mówić.
Ale może chociaż z jakiej wagi, z jakiej kategorii wagowej?
Walczył w 77, teraz pewnie waży ponad 80, pewnie pod 90 nawet kilogramów.
Zmieniły się jakoś twoje przygotowania teraz do walk, jak walczysz z w ogóle innym typem zawodników?
Teraz te przygotowania były dużo fajniejsze, ponieważ mogłem się skupić na tym, co lubię, czyli na boksowaniu. Wcześniej traciłem bardzo dużo czasu, no w sensie traciłem, poświęcałem czasu na treningach na to, żeby uczyć się kopać i obron przed kopnięciami parteru, a teraz tak jakby tylko przypominałem sobie to, co potrafię, bo przypominam, że ja kiedyś boksowałem, miałem 100 walk, więc to jest moja płaszczyzna wyjściowa, boks.
Dobra, dzięki bardzo serdecznie.
Dzięki, byku, pozdrawiam, tylko zwycięstwo.
Dzięki bardzo.
Nie wierzę, po prostu nie wierzę, nie wierzę. Główni aktorzy filmu Bliźniacy, Arnold Schwarzenegger i Danny DeVito. Siemano.
I niemal zwycięzcy programu kulinarnego.
Blisko było, blisko było. Niestety była zjebał ciasto.
Niestety Ludwiczek też gotował.
<laughs>
No ale zobacz, on podjadał, bo zrobił wagę.
No tak, i zeżarł ciasto. I zeżarł to dobre i przyniósł swoje, nie?
No, ukradłem z tego, z gotowania. Jeszcze ten, lalunie pierniki ukradłem, żeby <laughs> ten, bo ten już widziałem, jak kipiał, jak o Toruniu pomyślał tylko.
Ja muszę się zapytać, bliźniacy, który pierwszy przyszedł na świat?
No, on prawie zginął jako płód, nie? Ale uciekł podczas konsumpcji.
Ja wiem cesarkę. <laughs>
I spięcie w inkubatorze.
Cesarkę mózgu, nie?
I spięcie w inkubatorze. A spięcie w inkubatorze jak wpłynęło na twój rozwój?
<laughs> Jaki zwój?
Jaki zwój?
<laughs>
A tak poważnie, Patryk, powiedz mi, jak przygotowania twoje minęły? Wiadomo, okres świąteczny wszedł pomiędzy. Jak się ty czujesz?
No, nie życzę nikomu okresu świątecznego w roztrenowaniu, bo no jakby miał jeszcze wagę robić, to w ogóle jest masakra, nie? Ale no muszę nadrobić okres świąteczny jeszcze, <laughs> pomimo tego, że pojutrze walka, nie?
A nie miałeś tak, że ty możesz ważyć ileś tam kilogramów i mogłeś jednak podjeść?
Mogę, jasne, że mogę, ale to inaczej będę się czuł na nogach, no i trochę za dużo podjadłem. <laughs>
Nie obawiasz się tego, że wiesz, w trakcie walki może na przykład ups, pieróg wypadł?
Nie, nie, nie w moim wykonaniu, nie? Tam pierogi czy te, <laughs> pierogi czy pierniki to mogą wypadać z innej strony.
A powiedz mi, jak ty traktujesz w ogóle Denisa w kategorii rywali? Czy to jest najmocniejszy rywal w twojej karierze do tej pory?
Nie, wydaje mi się, że nawet jeden ze słabszych.
Naprawdę?
<laughs> No jasne, nie?
No w sumie Arnold Schwarzenegger to jest kozak, nie?
No zobacz, Nikola, Papa i kurde Lupa. Ja wydaje mi się, że Lupa też by zlał Denisa, więc nie wydaje mi się, żeby to był na pewno najbardziej rozreklamowany.
Dzięki wielkie, czekamy na dymy na konferencji.
Z nami Przed chwilą koronowana królowa Marianna Schreiber.
Polskich freak fightów.
Jest cesarz w klaucie, jest i królowa. Tylko że no, cesarz już jakieś walki ma, a królowa jeszcze żadnego pojedynku.
Ale przepraszam, no u kobiet to jest inaczej, to po pierwsze, a po drugie ja odebrałam ten tytuł Lalunie, tak podobno.
Lulu, nie?
I jakby niezależnie od wyniku, ja i tak tą królową będę, bo to ja jestem tutaj najważniejsza.
Mhm, okej. Pierwszy raz widzieliśmy teraz przepychanki między tobą a Moniką Laskowską. Czułaś siłę ze strony Moniki przy tych przepychankach, czy nie za bardzo?
Wiesz co? Znaczy, ciężko powiedzieć, bo tak, stoję na szpilkach, więc wystarczy, że nawet jak stoję stabilnie w rozkroku, to jak ktoś mnie popchnie, no popchnij mnie lekko, teraz widzisz, tak?
Mhm. No.
No ale jakbym stała na płaskich, to bym się popchnąć nie dała.
Mhm.
Natomiast jak ona mi tutaj tego kopa próbowała <laughs> sprzedać, to poczułam tak, jakby mnie pięcioletnie dziecko dotknęło.
Front kicka.
Już nie wiem, czy to jest kwestia jej krótkich nóg, tak, jej krótkiego zasięgu, czy czego. Natomiast ja myślę, że ona po prostu, to jest jej taka metoda obronna. Ona się mnie boi. Wie, że mam przewagę jakby fizyczną, wydolność i tak dalej. I próbuje pokazać, że ona jest w stanie mnie popchnąć, gdy stoję na szpilkach. To nie jest żaden wyczyn, tak? Kochani, jak chcecie, to sprawdźcie to w domu, załóżcie szpilki, popchnijcie się i zobaczcie, jak jesteście stabilni. No, nie jest to wyczynem robić coś takiego na swojej przeciwniczce. Monika po prostu uznała, że musi pokazać mi jakby, że nie wiem, że jest ode mnie silniejsza, zrobić takie wrażenie. No niestety nie jest tak. Ja jakby się nie, <laughs> ja się nie boję, no tylko się uśmiałam z tego. I tyle, no.
Słuchaj, pokaż do kamery, bo zaciekawił mnie case właśnie na telefon. Furia Laluny. To chyba twoja kolejna przeciwniczka, bez względu na wynik z Moniką, co?
Jeszcze raz?
Czy to będzie twoja kolejna przeciwniczka bez względu na wynik z Moniką?
Teraz zajmuję się walką z Moniką. Nie mogę się skupiać na Iksińskich, tak?
Mhm.
Ponieważ no to Monika teraz jest dla mnie i to dziwnie zabrzmi. To dziwnie zabrzmi, ale Monika jest dla mnie teraz najważniejsza, do piątku, tak?
Monika jest najważniejsza.
<laughs> Monika, jesteś dla mnie najważniejsza, ale do piątku! No nie mogę się zajmować innymi osobami, tak? No bo wyjdą mi do głowy i po co mają mnie rozpraszać? Po co ja na przykład mam w tym momencie wracać do domu, myśleć o Lalunie? Dlaczego? To nic przyjemnego dla mnie. Już wystarczy, że od Mikołaja dostałam taką tapetę i muszę ją nosić.
Masz ją przy sobie cały czas.
Muszę ją nosić, bo za rok nie dostanę prezentu.
Dziękuję bardzo. Z nami Monika Laskowska, witam bardzo serdecznie.
Cześć, cześć, witam.
Słuchaj, przed chwilą rozmawiałem z Marianną Schreiber, porównała twoją siłę przy przepychaniu się na face to face do dziecka.
Aha. Dlatego pokazała specjalnie, co potrafi.
Mhm. A ty jak byś bo na pewno, bo złapałyście się w dwie naraz?
Nie chciałam się ani z nią bić, tylko po prostu odepchnęłam, żeby mnie, wiesz, bo ona czołem do mnie, dotykała mnie czołem, mnie popychała i po prostu dlatego ją odepchnęłam, no bo nie.
Mhm. A ty myślisz, że to, co ona pokazała na tym Worku, to było to, co ona potrafi, czy jednak coś jeszcze ukrywa?
Nie, ona specjalnie to robi, to jest przecież podpucha. Mirek Okniński pewnie specjalnie jej robi wojnę taką psychologiczną, bo wie, że ona jest słaba psychicznie i dlatego pewnie wspiera ją w ten sposób, nie? Żeby pokazała, że pomyślała sobie, że ona jednak nic nie potrafi.
Myślisz, że to będzie dla ciebie ciężki pojedynek?
Myślę, że nie.
Krótko i na temat.
Myślę, że nie, bo nie jest to osoba silna psychicznie i wydaje mi się, że wiele razy trafiłam w jej czułe punkty i pewnie znowu trafię na walce.
Dziękuję bardzo.
Fizycznie. A jeszcze chciałam pokazać kalendarz. Jeżeli macie ochotę, wspierajcie potrzebujących. Będzie część przeznaczona na cele charytatywne. Piszcie w ogóle w komentarzach najlepiej, na jakie to by były cele, bo pewnie ponownie w tym roku znów będę wspierać WOŚP, a chciałam jeszcze osoby, które potrzebują też pomocy.
No i super, jak na cele charytatywne, no to wspieramy.
A zdjęcia są z OnlyFansa, który jest bardzo kontrowersyjny.
<laughs> Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Z nami Szuli, witam cię bardzo serdecznie.
Siemaneczko, witam ciebie i twoich widzów.
Jak ci się podobał twój panel na konferencji?
Smętnie, nudno, kurwa, dobrze Swiślak tam był, podkręcił i dziewczyny. No my to takie, kurwa, zapchaj dziurę, wiesz, sportowy aspekt w tym kolorowym świecie, że tak powiem. Ale z jednej strony fajnie, bo dzieciakom możemy pokazać to, że można też w inną stronę, wiadomo, że o, stypiarze, bla, bla. Kurwa, jaki stypiarz musi być, tak?
Uważasz, że potrzebne są takie walki na karcie walk freakowej?
Tak, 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 bo przyciąga to oczywiście inną rzeszę fanów, takich, których nie kręcą dymy, a kręcą sportowe walki. My taką mamy zamiar dać już w piątek i to na pewno też ucieszy nie jedno oko widza.
Ty uważasz, że tylko i wyłącznie ty masz presję w tym pojedynku, czy jednak Wojciech może też odczuwać jakąś presję?
Znaczy presję, kurwa, ja wiem, czy ja mam presję.
Wiesz, no bo ludzie wiedzą o tym, że ty jesteś zawodowcem, tylko też nie wszyscy wiedzą o tym, jaką przeszłość ma Wojciech Sobierajski, tak?
A mam to w dupie ogólnie, nie? Co kto myśli.
No, w sumie dobre podejście. Jakie plany na ten zbliżający się rok? Ile chciałbyś razy jeszcze zawalczyć w nadchodzącym roku?
W nadchodzącym roku teraz zrobiłem 3 walki w ciągu pół roku, kurwa. Więc chcę trochę odpocząć, nie? Już nie chcę, kurwa, wchodzić na tą salę przez chwilę. Nie chce mi się, kurwa, ubierać tych rękawic, kurwa. Nie chce mi się tarczować, nie chce mi się sparować, nie chce mi się, kurwa, biegać, nie chce mi się, kurwa, basenować, nie chce mi, kurwa, mi się już nic, jak na razie, wspólnego ze sportem. Po prostu chcę wyjść z tej sali i nie wchodzić tam przez chociaż 2 tygodnie, nie? No żygam tą salą, no. Od 8, pół roku zrobiłem 8 walk, no i 3 walki, od 8 miesięcy tak naprawdę jestem w przygotowaniu, kurde, no ten rok był naprawdę dla mnie ciężki, ale bardzo obfity, nie? Bardzo obfity i we wszystko. W progres, w pieniążki, w walki, no kurde, no wszystko jest na plus. Mam nadzieję, że taki sam rok będzie 2024, tego sobie życzę, jak i również zdrówka w walce dla mnie, dla Wojciecha.
Tak, dla Wojciecha i jak i na walce, tak i przez cały rok.
Czyli można powiedzieć, że wszyscy na nowy rok sobie zakładają, że będą chodzić na siłownię, będą trenować, a Szuli chce od tego sportu odpocząć na nowy rok.
No, każdy to już wie, że od 2 miesięcy, o dobra, pójdę od nowego roku, od nowego roku. No nie wszyscy, nie może, ale dużo takich jest. Pójdą w nowym roku, 2 treningi, kurwa, i wiesz, i do domu, nie? Ale nie, no chcę, potrzebuję takiego tydzień chociaż, żeby nie wchodzić na tą salę. Chcę wziąć, kurde, rodzinę na jakieś wakacje, nawet do tego Zakopanego, bo jestem góralem, kocham Zakopane, odwiedzić rodzinę i po prostu się odciąć od tego sportu przez chwilkę tylko, wiesz, bo już kurwa mam styki popalone, <laughs> że tak powiem, nie? No i tak to wygląda u mnie.
No to walka teraz i potem odcinek od sportu. Dzięki bardzo.
Tak jest. Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie.
Dzięki.